Skibidi Ohio Riz! Tata! Bo tu jest ogromny pająk! No i? A ty się nie boisz? <laughs> Nie, misiu. Tata jest ze stali i nie boi się niczego. Bo ja się go boję. Pomyśl sobie, że ten mały pajączek bardziej boi się ciebie niż ty jego. Zobacz, jaki on jest mały, a jaki ty jesteś duży.
Wcale mi to nie pomogło.
Koleżko, musisz po prostu pokonać ten strach. Nie to, co twoja matka.
Masz rację. Załatwię go.
Przestań. Weź go na rękę, okaż trochę miłości i wypuść na zewnątrz. Niech wraca do swoich.
Na rękę?
Mhm.
To może ty to zrób, co?
Wiesz co, mógłbym, ale ja tutaj próbuję cię czegoś nauczyć.
Ech.
To tylko zwykły pająk, spokojnie. Może nawet nie jest jadowity.
Dobra. A, nie trafiłem! Gdzieś uciekł!
Coś ty zrobił? Jak uciekł? Teraz nas wszystkich dopadnie!
A!
<laughs> Naiwniak. Zobaczymy, jak się w nocy obudzi z krzykiem. Ten pająk? No debil.